Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście Jawor. Będziemy tydzień na wakacjach i będzie naprawdę ciekawie i będą z tego filmy, także koniecznie subskrybujcie, żeby śledzić.
Zostawcie łapeczkę w górę, żebyśmy...
Zostawcie łapkę w górę, żebyśmy szczęśliwie dolecieli.
E,
I swoją drogą nie lecimy sami, bo lecimy też z tym tutaj panem i z tą tutaj panią. Także będą wspólne, ciekawe wakacje. Zobaczycie, gdzie jak już dolecimy. <laughs> Ty się cały czas śmiejesz.
bo wzięłam specjalne takie tabletki odstresowujące, żeby czuć się lepiej.
I ona się cały czas śmieje, ja się z kolei stresuję niesamowicie.
Chcesz tabletkę? <laughs> Spoko.
Nie, nie chcę chyba.
Ja serio się cały czas śmieję.
Ej, nie jest aż tak gorąco. Jak wrażenia z lotu?
Spoko. Tabletka ze mnie zeszła tak w połowie, ale było już dzień wtedy.
A właśnie ta pierwsza połowa była najgorsza, bo ja zasnąłem, nagle obudziły mnie turbulencje, potem nagle panie przynosiły jedzenie i tak cały czas na przemian. Ale leciało się w miarę git. Bartek gada z policją.
Mój chłopak to debil. Bartek zostawił torbę, gdzie nie można zostawiać toreb bez opieki na lotnisku.
W samolocie.
Znaczy przy samolocie on zostawił na zewnątrz.
A on ją na zewnątrz zostawił.
Tak, i policja przyjechała i sprawdzała, czy to nie bomba.
Ale on przed chwilą, jak myśmy stali tutaj, on też odszedł, zostawił tą walizkę i poszedł do przodu. I ja tak po chwili się dopiero cofnęłam i mówię, ej, nasza walizka, więc generalnie...
Właśnie nasza, by the way. Bartek tu!
Zaczęli mnie pytać w ogóle, nie? Co, co tam jest w środku i tak dalej, nie?
Po godzinie udało się przejść wszystkie kontrole, robili nam testy i tak dalej. Wszystko jest git. Idziemy teraz po samochód. Autko już odebrane, ale pokażę wam je dopiero jutro, jak będzie jasno, jak dojedziemy, bo wyjeżdżamy z lotniska. Swoją drogą nie mówiłem wam, jesteśmy na Cyprze i tu jest ruch prawostronny i mamy auto w manualu i to będzie masakra. Ale okej, jedziemy. No raz jeździłem w Anglii, ale to było kiedyś dawno i nieprawda.
Ej, ja mam większe doświadczenie, ja mogłam jeździć.
No tylko, że jestem ja wpisany jako kierowca, jak coś się wydarzy, to tylko ja mogę być, bo mam ubezpieczenie na mnie. Dojechaliśmy już na miejsce do naszej willi. Uwaga, wchodzimy.
Uuu.
A, bardzo ładnie, ściągamy buty.
A no dobra.
Ale tu sztos.
No, kto wybierał, kto wybierał? My, razem.
My.
Tylko pokój! Pokój, bez kitu, pokój! Ola? Nie no, nie ma opcji!
Wygraliśmy!
Ej, ale my
Ej, ej, czekaj, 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 czekaj. Po pierwsze.
nagrywamy na YouTube, a my tu streamy.
No a co z tego? No to płaćcie więcej!
Ej, tu jest jeszcze wejście do góry!
Czekaj, poczekaj, daj, otwórz. Ja idę pierwszy.
Wow.
Fajnie, co?
Zarąbiście tu jest. Wiecie co? Jest ciemno. Zrobimy tak, że pokażemy wam to wszystko za dnia po prostu, jak będzie ładniej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ale do prezentacji tego przejdziemy potem, bo póki co jedziemy z Olcią naszym samochodzikiem, który wam pokażemy kupić coś na śniadanie.
Dzień dobry.
To jest bardzo pięknie.
Ej, mega spoko tu jest.
Można kupić tu domek.
Kupujemy?
A i swoją drogą, jadąc na wakacje, zapomniałem zabrać klapki. E, ukradłem teraz Bartkowi, ale trzeba będzie kupić. No właśnie, a przechodząc do naszego samochodu, jest to Golf sześć w Cabrio.
No i poza tym, że jest to właśnie cabrio, to nie ma w tym aucie nic nadzwyczajnego.
Ale o to nam chodziło, żeby było cabrio.
Wzięliśmy go ze względu na to, tak, żeby było cabrio. Jest ładny, spoko samochodzik w kabriolecie. Z piszczącą szybą. Generalnie miejsce, w którym jesteśmy, to jest Aja Traba, Trapa?
Triada? Jakoś tak.
Triada, jakoś tak. Poleciliśmy dość ryzykownie, bo skorzystaliśmy po prostu z Airbnb, z lokalnej wypożyczalni, na totalnym spontanie to wszystko zrobiliśmy, nie sprawdzaliśmy dokładnie, gdzie jedziemy. Zależało nam tylko, żeby pojechać w miejsce, gdzie nie ma aż tylu turystów. I faktycznie aż tylu turystów tutaj nie ma.
Spoko, blisko mamy do takich typowych turystycznych miejsc, więc zawsze możemy podjechać.
Tak, no przez cały Cypr można przejechać trzy godzinki, potem mamy właśnie samochód wynajęty na cały tydzień.
Szukam piekarni.
I mamy też obok morze, które widać z naszego domku. No ale do tego przyjdziemy, jak już będę wam pokazywał cały domek. Ten ruch lewostronny przyprawia mnie o dreszcze, to jest najgorsze, co może być, szczególnie to. Tam w oddali już jest morze.
A tu jest pole.
Tak, a to jest pole, dokładnie, i jest kombajn gdzieś tam stał obok. Ogólnie jeżeli chodzi o jedzonko i tak dalej, to będziemy starać się po takich lokalsach chodzić. Wziąłeś portfel?
A ty wziąłeś?
Nie wziąłem.
Serio?
Nie wziąłem, nie wiem, czy mi przewalutuje, bo jest ósma rano. Babeczki! Ja biorę babeczkę. Jesteśmy po pierwszych zakupach i powiem wam, że jest bardzo wiele powiązań z Ameryką, ze Stanami tutaj.
I z Anglią, takie pół na pół. No.
Tak, dokładnie, sklepy, jakby produkty i tak dalej. Jest to bardzo podobne.
Tak, takie ogromne mleko.
Pojedliśmy, także teraz nic mi nie pozostało, jak pokazać wam naszą willę, a jest ona naprawdę świetna. Ciężko nazwać domem, to jest serio willa. Dlatego od samego wejścia przez ogród aż po środek, chodźcie ze mną, pokażę wam, co tutaj się skrywa. Na sam start wchodząc już widzimy bardzo ładne wejście i basenik po boku i tam Bartka chillującego. Mamy taką część tarasową do chillowania i powiem wam, że mimo, że domek jest obok, to możecie zauważyć, że nie ma on okien z tej strony i tak samo te domki jakoś mega bezpośrednio na nas nie patrzą, także mamy w basenie w miarę fajną prywatę. I właśnie zapomniałem wam wspomnieć, on chyba śpi. Wraz... Nie śpisz?
Nie, nie, śpię co?
Okej. Wraz z dniem dzisiejszym wleciała wakacyjna, bardzo limitowana kolekcja ubrań na sandy kropka p l.
I to w trzech kolorach, bo macie różową, miętową i czarną dostępną.
Także oczywiście zapraszam serdecznie, link jest w opisie. Tak jak mówiłem, jest to bardzo limitowany dropik, taki trochę powiązany z moją twórczością gamingową, z wakacjami. Wydaje mi się, że fajny wzór. Są też case'y w tym wzorze na większość modeli, także zapraszam serdecznie, link jest w opisie. A my przechodzimy dalej do naszego basenu chociażby, który jest ogromny. Powiem wam, że na Malediwach mieliśmy połowę tego basenu i tam tak średnio się pływało, bo dwa razy ruszyłeś ręką i już byłeś na końcu basenu. Tamta dalsza część ogrodowa nie jest za duża, dlatego pokażę wam ją z góry. Po prostu chodźmy do środka, do domku i wejdziemy sobie tutaj akurat przez taras. Na sam start mamy jadalnię, kuchnię, natomiast po lewej mamy bardzo ładne schody. No i tu znajduje się salon. I powiem wam, że niby nic specjalnego. Salon, kuchnia, ale mimo wszystko jest tu bardzo estetycznie i nowocześnie. I powiem wam, że jestem w szoku, bo generalnie i ulice, i sklepy, i to budownictwo strasznie przypomina taki amerykański styl. A my jesteśmy w tej greckiej części Cypru, bo jest jeszcze turecka część Cypru. W sumie nijak to się ma do Ameryki, a mimo wszystko jest tu sporo powiązań, a przynajmniej podobieństw do takiego stylu właśnie amerykańskiego. Mamy bardzo dużo okien. Tu jest okno, tu jest okno, tam jest zasłonięte okno. I pierwszy raz spotkałem się z czymś takim, że obok telewizora jest pomieszczenie, W którym jest łazienka. Taka wiecie, mała ubikacja, akurat idealna dla mnie na poranki. Ja lubię sobie posiadówę zrobić. Dobra, ale przejdźmy do góry. Powiem wam, że jak kiedyś będę miał dom, to zrobię sobie właśnie takie schody w marmurze. I to jeszcze tak przeszklone. Wygląda to po prostu przecudownie. W każdym razie wchodząc do góry na lewo mamy pralkę, a tutaj jest część sypialniana, którą zaczynamy od łazienki. Jest to akurat łazienka z wanną, my sobie ją z Olą wybraliśmy.
To jest taki wanno prysznic.
Wanno prysznic, ale jest mega spoko.
Patrz, już się opaliłam.
Bez kitu. A ty byłaś ile godzin w basenie? Piękna koszulka, no. Tutaj jest pierwsza sypialnia, która jest nasza. Generalnie te sypialnie są takie mega zwyczajne, takie bardzo klasyczne. Yy, I tu jest balkon, na którym warto się skupić. Może nie należy on do największych, ale mamy stąd widok na morze. No i na sąsiadki tutaj w basenie. I... Co tak patrzysz?
No ty w basenie możesz patrzeć tylko i wyłącznie.
Tak, no te, tak, w tym basenie te będą lepsze. To się okaże, jak sąsiadki wyjdą stamtąd. Stąd widać nasz ogród, no i jak możecie zauważyć, nie jest on jakiś duży, specjalny, ale jednocześnie jest przyjemny. Ale ten balkon to jest nic, bo jeżeli chodzi o przestrzenie tarasowe, to jest tutaj naprawdę tego sporo. Idziemy sobie dalej korytarzem. Tu na prawo mamy... co?
Nowy budynek jest wybudowany, zobacz, jaką mają trawkę.
Sztos totalny, no. On jest jeszcze nie zamieszkany, tam jest pusto, nie ma mebli nawet.
Tak. No, do...
Też spoko, bo mamy obok sąsiada, który nie jest sąsiadem. Ta sypialnia jest przez nikogo nieużytkowana.
Jak chcecie, to możecie wpadać.
Tak, każdy, kto zostawił łapkę w górę i suba, to tutaj by mógł się przespać, dlatego warto subskrybować. I tutaj jest ostatnia sypialnia, tak zwany y, head bedroom.
Zapytaj się, czy możesz się tutaj pokazać.
Mogę pokazać?
Możesz pokazać.
Dzięki. Także tu jest sypialnia Bartka i Wiktorii.
Bartek pierwszy wbiegł tutaj.
Tak, bieg pierwszy, ale oni mają prysznic za to. Taki o, a my mamy wannę. Także w sumie wygrana po naszej stronie. I wracając do przestrzeni tarasowej. Patrzcie, co tu się dzieje. No jest tego sporo, ale mamy jeszcze schody do góry, które prowadzą nas na taras, który jest ogólnie osłoneczniony, ale wieczorem jest fajny. Jest on na cały dach, na całym dachu jest taras. Tu powinno być jakieś zadaszenie moim zdaniem. Nie wiem czemu tutaj, no jakby to nie jest dorobione, chociaż wszędzie wszystkie dachy tak wyglądają.
Chyba i tamte mają tylko zadaszenie.
No tam mają zadaszenie, tu wszystko jest tak samo. I stąd jest bardzo piękny widok. Dużo lepszy niż z dołu. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Ja jestem mega zadowolony. Nie spodziewałem się, że to wszystko będzie tak fajnie wyglądać i że będzie taka nutka amerykańskiego klimatu na Cyprze. Koniecznie subskrybujcie, żeby następne filmy was nie omijały, bo oprócz takich filmów typowo vlogowych będzie też parę filmów typu chowany w naszej wspaniałej willi i tak dalej. Także warto subskrybować mój i Oli kanał. Zapraszam na nasze Instagramy, bo gdybyście tam byli, to byście wiedzieli już dwa tygodnie temu, że jesteśmy na wakacjach. Bo tam wszystko pojawia się na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na sandy kropka p l, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć!